Cześć wszystkim, tu Exaliar. Dzisiaj bierzemy na warsztat len i konopie. Od uprawy przez zbiory, aż po pełną obróbkę i praktyczne zastosowanie. Dowiesz się, jak skutecznie pielęgnować te rośliny, jak je przetworzyć oraz co można z nich wytworzyć. Ich sezon siewny jest od września do listopada, a najlepszym miesiącem do zasiewu jest październik. Len i konopie rozwijają się w identycznym tempie, co oznacza, że wymagają takiej samej pielęgnacji. Ich wzrost składa się z siedmiu faz, z czego w fazach od pierwszej do szóstej możemy przyspieszać rozwój roślin za pomocą kompostu i nawozu. Każda faza trwa około czterdziestu dni, ale stosując kompost wytworzony samodzielnie i nawóz znaleziony podczas eksploracji, możemy skrócić ten czas o około pięć dni na każdą fazę. Regularne podlewanie jest kluczowe. Bez odpowiedniej ilości wody rośliny nie będą rosły. Gdy wejdą w fazę kwitnienia, możemy przystąpić do zbioru i rozpocząć dalszą obróbkę. Po zebraniu lnu i konopi nie możemy ich od razu przetwarzać. Najpierw trzeba je wysuszyć. Do tego celu używamy dużego wieszaka do suszenia roślin, na którym uzyskamy len suszony oraz konopie suszone. Do obróbki lnu w pierwszej kolejności będzie nam potrzeba kilka narzędzi. Pierwszym będzie grzebień do falowania. Tutaj len suszony zostaje przetworzony na ziarno lnu oraz len falisty. Do tego deska do wykańczania. W niej len falisty zamienia się w len obrobiony. Kolejnym będzie grzebień do siatek. Tutaj uzyskamy len nawlekany oraz lno, które przyda się w dalszej obróbce. Na końcu będziemy potrzebować koła do przędzenia, gdzie len nawlekany przerabiamy na nici. Natomiast lno możemy przekształcić w dratwę, już bez używania maszyn. Do obróbki konopi będą nam potrzebne deska do wykańczania, w niej konopie suszone przetworzymy na konopie łuskane. Konopie łuskane można przerobić na liny lub dratwę, podobnie jak w przypadku lnu. Do tego będziemy potrzebować krosno. Można tu przekształcić konopie łuskane w kawałek juty niezbędny do szycia ubrań. Dzięki tej obróbce możemy uzyskać materiały do szycia, tworzenia lin oraz elementów naprawczych. Len i konopie to niezwykle wszechstronne rośliny, a ich zastosowanie w krawiectwie odgrywa dużą rolę. Zarówno nici, jak i juta są kluczowe do wytwarzania ubrań i naprawy ekwipunku. Jeśli film okazał się pomocny, zostaw lajka i suba. To ogromnie pomaga w rozwijaniu kanału. A tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie.